Dzień dobry, nazywam się Wojciech Olszewski, jestem pracownikiem Wydziału Fizyki i dzisiaj chciałbym opowiedzieć pokrótce o roli fizyki w odzwierciedlaniu naszego świata w świecie wirtualnym. A jedną z najbardziej znanych, chociaż symulacji jest ta znana z filmu Matrix. Te maszyny były w stanie wykreować tak idealną symulację świata rzeczywistego, że większość ludzi nie dostrzegała różnicy pomiędzy światem wygenerowanym komputerowo a tym rzeczywistym. W tym świecie wybrańcy dostawali do wyboru dwie pastylki, albo niebieską, albo czerwoną, czyli pozostanie w świecie wirtualnym, nieświadomie tego, że żyjecie w symulacji, bądź też możliwość wpływania w sposób realny na daną symulację. Do niedawna fizycy podczas wyboru swojej ścieżki kariery czuli się właśnie w ten sposób wyboru albo pastylkę niebieską, albo pastylkę czerwoną, czyli w takim dużym skrócie mogliśmy zająć się albo fizyką teoretyczną, albo fizyką doświadczalną. Obecnie wraz z rozwojem samej fizyki, jak również technik komputerowych, możemy zaproponować młodym fizykom pastylkę fioletową, która jest kombinacją dwóch poprzednich, czyli możemy wybrać najlepsze z fizyki teoretycznej oraz z fizyki doświadczalnej i połączyć to w czymś, co nazywamy fizyką komputerową. Czym zazwyczaj zajmuje się fizyka komputerowa i z czym kojarzą nam się symulacje w fizyce, ale również sama fizyka. Duża większość ludzi zapewne stwierdzi, iż fizyka to dla nich ogromna ilość równań. Bardzo często są to równania skomplikowane, w niektórych przypadkach naprawdę skomplikowane. Więc tak naprawdę symulacje w fizyce w większości kojarzą się z problemem rozwiązania bardzo dużej ilości naprawdę skomplikowanych równań. Jak taka symulacja, czy też ogólna idea symulacji wygląda? Otóż potrzebujemy pewnej maszyny, która wykona za nas daną symulację, chociażby możemy przeprowadzić przewidywania, w jaki sposób będzie poruszała się na boisku, kiedy kopniemy ją w odpowiedni sposób.
W jaki sposób przeprowadzamy taką symulację? Otóż musimy też zapodać czas początkowy takiej symulacji oraz czas końcowy. Cały ten przedział czasu dzielimy na wiele małych, takich samych odcinków, w których będziemy przeprowadzać odpowiednie obliczenia. Zanim zaczniemy, musimy oczywiście podać pewne parametry początkowe, czyli określić, co dzieje z naszą piłką przed rozpoczęciem danej symulacji. Następnie przechodzimy do pierwszego odcinka z naszej osi czasu. Obliczamy pewne parametry związane z ruchem tej piłki, chociażby jej położenie oraz prędkość. Następnie wynik takich obliczeń staje się naszym parametrem początkowym do obliczeń w odcinku drugim. I tak kolejno obliczamy poszczególne elementy na tej naszej osi czasu. W wyniku obliczeń dostajemy taki poklatkowy zbiór położeń piłki podczas jej uderzenia. No i jesteśmy w stanie przedyskutować, w jaki sposób ta piłka poruszała się pod wpływem danego kopnięcia. Dysponujemy komputerami, które są w stanie za nas wykonać bardzo szybko takie skomplikowane obliczenia. Tym takim niedoścignionym dla nas komputerem jest tak naprawdę nasza natura. W ciągły, na bieżąco potrafi wykonać bardzo skomplikowane obliczenia, dodatkowo zmierzając z tym odcinkiem czasu i dzieląc cały ten przedział na bardzo, bardzo krótkie odcinki czasu, prawie zerowej długości, tak że wszystko, co dzieje się w rzeczywistości, jest płynne. Nasze komputery oczywiście mają ograniczoną moc obliczeniową, dlatego jesteśmy w stanie wykonać jedynie takie podstawowe symulacje, przy czym oczywiście są już one na tyle, że nasze oko nie jest w stanie tego rozróżnić i traktuje to jako ruch ciągły. Gdzie możemy spotkać się z symulacjami? Pierwszy przykład, który zapewne wszystkim przychodzi do głowy, nauczanie fizyki. Możemy wykorzystywać wszystkie tego typu symulacje do tego, żeby wzbogacić proces uczenia. Tutaj jako przykład możemy podać animację, która pokazuje nam, co się dzieje z ciałem, kiedy rzucimy je pod pewnym kątem. Jeżeli będziemy mieli cały czas taki sam kąt, zwiększali prędkość początkową, z jaką będziemy to ciało wyrzucać, możemy przeanalizować, jak daleko ono poleci i jak wysoko się wzniesie. Możemy oczywiście również trzymać tą samą prędkość początkową, a zmieniać kąt, pod jaki wyrzucamy to ciało i również sprawdzić, w jaki sposób zależy zasięg oraz maksymalne wzniesienie takiego ciała w rzucie ukośnym. I dzięki temu, bez konieczności posiadania skomplikowanych czasami układów pomiarowych, jesteśmy w stanie przeanalizować dane zjawisko, bądź też sprawdzić nasze przewidywania teoretyczne symulacji. Da się w internecie znaleźć bardzo dużo takich programów, chociażby jako przykład można podać Akademię Khana, aplikację Fizyka, bądź też interaktywne symulacje Uniwersytetu w Colorado w atrakcyjny sposób. Tak jak powiedziałem, bez konieczności posiadania czasami specjalistycznego sprzętu możemy wykonać doświadczenia w fizyce, sprawdzić, jak działają dane zjawiska fizyczne. Oczywiście symulacje w fizyce to nie tylko nauczanie samej fizyki. Stosuje się je również chociażby w badaniach wytrzymałości materiałów. Możemy sprawdzać, w jaki sposób nagrzewają materiały, kiedy będą ich elementy przesuwać się względem siebie. No i tutaj mamy przykład takiej obejmy, która pokazuje nam miejsca czy czerwone, które bardziej nagrzewają się podczas tarcia tym trzymanym tutaj elementem. Mogą być również przewidywania wytrzymałości materiału codziennego użytku. Mamy jako przykład łopatkę do smażenia, gdzie sprawdzamy wytrzymałość takiej łopatki na nacisk na rączkę. Tutaj kolor pomarańczowy, czy też wręcz czerwony pokazuje miejsce, gdzie występują największe naprężenia używania takiego przedmiotu. Jeśli ten przedmiot miałby ulec zniszczeniu, złamać się, to pokazuje ta symulacja, że największe prawdopodobieństwo pęknięcia znajduje się w tym miejscu. Oczywiście takie symulacje to nie tylko takie statyczne obrazki. Możemy przeprowadzić dynamiczne symulacje i sprawdzić, w jaki sposób różnego rodzaju materiały reagują na odkształcenia. Jeżeli materiał jest elastyczny, czy po ustaniu danego odkształcenia wróci do swojego oryginalnego kształtu, jeżeli nie, to w jakim stopniu się zdeformuje, w jaki sposób będzie zachowywał się na chociażby rozciąganie, czy też zgniatanie, więc jesteśmy w stanie sprawdzić, jak dany materiał będzie pod wpływem różnych czynników zewnętrznych.
Oczywiście symulacje fizyczne obecne są również w przewidywaniach pogody. I tutaj chociażby jako przykład można podać przewidywanie rozwoju huraganu na Ziemi. Czyli jesteśmy w stanie obliczyć, w jaki sposób masy powietrza będą zachowywały się i jak będzie ewoluował huragan w trakcie przemieszczania się nad różnym obszarem. Huragan inaczej zachowuje się nad wodą, inaczej zachowuje się na lądzie. W lądzie ze względu na różne ukształtowanie terenu również te masy powietrza mogą w sposób inny i jesteśmy w stanie to dzięki odpowiednim fizycznym symulacjom sprawdzić. Oczywiście to sprawdzenie nie dotyczy tylko i wyłącznie pogody tutaj na Ziemi. Jesteśmy w stanie przewidywać pogodę w kosmosie i chociażby wiatr słoneczny. Słońce oprócz światła, które wysyła i dzięki któremu jesteśmy w stanie widzieć, emituje również bardzo dużą ilość naładowanych cząsteczek, które docierając do Ziemi mogą powodować pewne zjawiska. Oczywiście dzięki polu magnetycznemu Ziemi jesteśmy bardzo dobrze chronieni przed takim wiatrem słonecznym. Nie zawsze jesteśmy tyle bezpieczni, aby się w 100% od niego uchronić. To wszystko zależy od tego, jak silny jest podmuch takich naładowanych cząsteczek. No i co może się stać w przypadku takiego wiatru? Z jednej strony możemy oczekiwać takich bardzo artystycznych zjawisk, jakimi są zorze polarne, czyli bardzo piękne, takie świetlne, barwne wzory na niebie na północy, obserwowania, przy czym nie zawsze to są tylko tak spektakularne i pozytywne aspekty. Silny wiatr słoneczny może wpływać na pracę satelitów, które krążą wokół Ziemi i są już w sposób słabszy chronione przez pole magnetyczne ziemskie. A jeżeli któryś z satelitów ulegnie uszkodzeniu, może to wpłynąć oczywiście na działanie urządzeń elektronicznych na Ziemi i może się na przykład w komunikacji chociażby komórkowej. Dlatego przewidywanie zjawisk jak wiatr słoneczny również jest bardzo istotne z punktu widzenia. Również lekarze korzystają z symulacji fizycznych.
Zanim wykonają pewne operacje na pacjencie, mogą przećwiczyć to w świecie wirtualnym. I tutaj jako przykład można zobaczyć zachowanie się giętkiej igły w ciele pacjenta, tak aby pobrać fragment pewnego narządu do badania, oczywiście nie uszkadzając narządów sąsiednich. W jaki sposób takie symulacje się wykonuje? Na początku sprawdza się realną i jej zachowanie w takim galaretowatym odpowiedniku ciała pacjenta. Następnie symuluje się zachowanie takiej igły oraz okolicznych tkanek, jak one reagują na taką igłę wkładaną do ciała pacjenta, a jeżeli już przeanalizujemy te dane, następnie możemy przejść do odpowiedniej symulacji. Czyli w jaki sposób manipulować tą igłą, tak żeby ominąć szkody, dane tutaj przez te walce i trafić tylko w ten punkt, który nas interesuje, a więc tą fioletową kulkę. Oczywiście również w przemyśle filmowym możemy spotkać się z symulacjami fizycznymi, ponieważ tak naprawdę magia obecnego kina to magia fizyczna. A symulacje komputerowe pozwalają nam modelować fikcyjne postaci. Mimo tego, iż wiemy, że taka postać nie istnieje w naszym realnym świecie, to zachowanie jej pewnych elementów, akurat tutaj fantastycznych macek, które ma ten osobnik, jest wygenerowane w taki sposób, iż poruszają się one w bardzo naturalny sposób i na pierwszy rzut oka, pomimo tego, iż zdajemy sobie sprawę, że jest to zachowuje się ona w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie od razu zauważyć nie tak symulacji. A możemy odzwierciedlać scenariusze, których do tej pory nie było można odtworzyć, czyli na przykład zniszczenie pewnych ikonicznych budynków. Oczywiście nie możemy tego zrobić w rzeczywistości. Do tej pory w filmach stosowano pewne miniaturowe modele, które można było zniszczyć i następnie sfilmować. Widz bardzo szybko dostrzega, jest to miniaturowy model, chociażby po ilości detali takiego modelu, jego zachowaniu. Natomiast dzięki symulacjom komputerowym jesteśmy w stanie odtworzyć zachowanie takiego budynku na chociażby uderzenie asteroidy, a w taki sposób, aby na pierwszy rzut oka wyglądało to bardzo realnie. Możemy oczywiście animować, jak to zostało tu nazwane, problematyczne obiekty, czyli chociażby, jak w tym przykładzie, peleryna Supermana. Jak wiadomo, właśnie takim nieodzownym elementem stroju Supermana jest jego peleryna. Ze względu na jej problematyczność, a więc mamy dużą płachtę materiału, która przeszkadza w poruszaniu się, aktor miałby trudności w graniu scen, nosząc taką pelerynę. Tak więc wszystkie sceny nagrywa się bez tej peleryny, gdzie aktor jest w stanie wykonywać ruchy w sposób naturalny, natomiast następnie dodaje się tą pelerynę w animacji komputerowej. I teraz fizyka mówi nam, w jaki sposób taki kawałek materiału wykonany z danej tkaniny poruszył się na wietrze, gdyby Superman leciał albo gdyby podnosił pewne przedmioty. No i tak, żeby ta peleryna zachowywała się w sposób naturalny. Również gry komputerowe korzystają z symulacji fizycznych. Taki bardzo prosty przykład gry internetowej Angry Birds, w której strzelamy ptakami do różnego rodzaju konstrukcji. Jeżeli dokładnie przyjrzymy się ułożeniem tej gry, to nie różni się ona niczym od tej pierwszej symulacji, którą pokazałem podczas tego wykładu, czyli symulacji rzutu ukośnego. Tak naprawdę ta gra to jest symulator rzutu ukośnego ubrana jedynie w taką fantastyczną animację. Ale oczywiście to nie są tylko i wyłącznie takie proste gry. Również gry, które mają w sposób jak najbardziej realny odzwierciedlić naszą rzeczywistość. Na przykład wyścigi komputerowe i zachowanie się samochodu na różnych nawierzchniach. Nawierzchnia żwirowa, nawierzchnia asfaltowa. Samochód cięższy, samochód lżejszy, opony typu zimowego, typu letniego. Wszystko to po to, aby gracz miał jak najbardziej realne odczucia z prowadzenia takiego samochodu. To również zwiększenie realizmu w różnego rodzaju grach wojennych, zachowaniu się broni, czy też otoczenia pod wpływem odpowiedniego ostrzału. Pragnąc jak najbardziej odzwierciedlić naszą rzeczywistość. Na koniec Mam nadzieję, że po tym wykładzie dostrzeżecie jedno przesłanie. Fizyka tak naprawdę jest wszędzie. Nawet jeżeli jej nie dostrzegamy w naszym codziennym otoczeniu, ona jest. No i mam również nadzieję, że po naszych wspólnych zajęciach na temat symulacji fizycznych z udziałem komputerów powiecie również, iż fizyka tak naprawdę nie jest aż trudna, ją lubić. Mam nadzieję. Dziękuję za uwagę.